Reagując na potrzeby rynku poprzez rozmowy z klientami, którzy wskazali nam na brak dobrej rozsuwanej kosiarki na rynku polskim, postanowiliśmy wraz ze swoim zespołem konstruktorskim stworzyć taką kosiarkę. W czasach, gdzie pasy uboru, ugoru herbicydowego muszą być jak najwęższe, kosiarka rozsuwana naprawdę ma bardzo duże zastosowanie w sadzie. Także firma Dominiak stworzyła kosiarkę rozsuwaną. Kosiarka ma zakres pracy od metr siedemdziesiąt do dwa pięćdziesiąt. Jest to bardzo szeroki zakres pracy. Cały, cały nacisk przy budowie tej kosiarki położony był na, jedno, na jej solidną konstrukcję i na jak najniższą wysokość podczas pracy, żeby można było pod opuszczonymi gałęziami drzew owocowych. No i taką kosiarkę zrobiliśmy. Kosiarka jest zrobiona, zrobiona jest z blach o podwyższonej wytrzymałości Hardox. W przyszłości będzie doposażona w zbiornik do nanoszenia herbicydów i, i dwie końcówki do pryskania pod drzewami, po to, aby za jednym przejazdem tak jakby zrobić dwa zabiegi agrotechniczne, czyli koszenie trawy i pryskanie pod drzewami. Kosiarka waży sześćset kilo. Ciągnik nie musi być dużej mocy, wystarczy, że miał obciążniki z przodu, żeby go do góry nie podnosiło, tak? Testowaliśmy z ciągnikami klasy Massey Ferguson i New Holland, siedemdziesięciokonny New Holland w takiej kosiarce. No, trzeba powiedzieć, że tak jakby kosiarka inaczej zachowuje się w trawie, która, nigdy, która jest przez dłuższy czas niekoszona i trzeba pokonać taką wysoką, wysoką murawę pokosić, a, a inaczej jak, a inaczej jak trawa jest niska i kosimy powiedzmy regularnie co tydzień, co, co dwa tygodnie, to wtedy ta moc potrzebna jest mniejsza. Natomiast podczas testów, wybierając różne, różne przełożenia, dobraliśmy takie przełożenie, że naprawdę traktor bardzo lekko pracuje w tej kosiarce. I to, co podkreślam jeszcze raz, jest bardzo niska, mocna, opływowa konstrukcja, która pozwala nam kosić pod opuszczonymi gałęziami, nawet jeżeli przed zbiorami zwisają owoce, ta kosiarka nie obija nam jabłek. Naprawdę w sadzie takim trzy i pół metrowym, trzymetrowym ten pas do pryskania pozostaje dosłownie nam minimalny, kilkunastocentymetrowy. Kosiarka ma zakres pracy od metr siedemdziesiąt do dwa i pół, to jest napisane na jej, na jej, jej symbolu K S sto siedemdziesiąt dwieście pięćdziesiąt, tak?